W minioną niedzielę w Helu odbyły się zawody wędkarskie o Puchar Burmistrza Miasta. Organizatorem zawodów było koło numer 68 z Pucka i miasto Hel. Rozmawiamy z Jackiem Frączakiem, wiceprezesem koła.
W tej chwili przystępujemy do rozpoczęcia zawodów wędkarskich z cyklu Grand Prix morskich o puchar pana prezydenta, przepraszam, pana burmistrza Helu.
Proszę powiedzieć, kto jest organizatorem?
Organizatorem jest Polski Związek Wędkarski Koło nr 68 w Pucku oraz Urząd Miasta w Helu.
Czy duża frekwencja?
Frekwencja akurat jest średnia, bo mamy 24 zawodników, z reguły w zawodach z cyklu Grand Prix jest w granicach 30-35.
Co trzeba zrobić, żeby dostać się na takie zawody? Czy trzeba być w jakimś kole, przynależeć, czy...
Nie, zawody są ogólnie otwarte dla każdego wędkarza, członka, osoby zrzeszonej lub niezrzeszonej.
Czy trudno jest łowić ogólnie?
No jest kwestia podejścia. No zawsze złowić rybę jest trudno, nie? I to jest coraz, coraz, coraz trudniej. Miejmy nadzieję, że w tym roku coś nam się uda złowić. W tamtym roku były bardzo słabe wyniki.
Będziecie panowie łowić wszystkie ryby, czy to tak samo jak na Belonadzie, tylko jedną?
Będziemy łowić wszystkie ryby, oczywiście w granicach wymiaru ochronnego oraz okresu ochronnego. Mamy punktację wagową oraz za najdłuższą rybę.